Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca TV. Dzisiaj troszkę prywaty, ale z finansowymi wnioskami, bo tak się składa, że od początku pandemii wzrosło mocno zainteresowanie firm szkoleniami dla swoich pracowników z zakresu finansów osobistych. A tak się składa, że ja jestem gościem, który mówi o finansach osobistych, więc w ostatnich 2 latach miałem przyjemność przeszkolić pod 2000 osób lekko z przeróżnych branż, z różną wiedzą, różnym doświadczeniem, w przeróżnym wieku. I mam dosyć sporo ciekawych wniosków, które gdzieś tam na drodze do edukacji finansowej mogą nam się przydać. Mnie w każdym razie to doświadczenie bardzo rozwinęło, nie tylko jako wykładowcę, ale jako osobę, która właśnie zajmuje się przekazywaniem wiedzy. No i przede wszystkim miałem wreszcie okazję wyjść troszeczkę z tej swojej internetowej bańki. Więc w dzisiejszym odcinku po pierwsze o potrzebie edukacji i roli pracodawcy w tym całym układzie, po drugie o tym, że wszyscy, ale to wszyscy mamy podobne potrzeby i po trzecie, czego ja się nauczyłem jako prowadzący takich wykładów i co mi bardzo pomaga w dalszej pracy blogera. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Szkolenia dla firm to oczywiście nie jest wynalazek czasów pandemii, żeby było jasne, takie spotkania przecież organizuje się od dekad. Przychodzą różni specjaliści, tłumaczą jakieś rzeczy, czy to w formie edukacyjnej, czy czasami troszkę rozrywkowej i organizują to z reguły działy kadr, HR-y, poszczególne działy w ramach rozwoju swoich pracowników. Gdzieś tam różne firmy celowo przewidują na to budżet, kawa, ciasteczka, przy okazji człowiek może się czegoś fajnego nauczyć, a czasem po prostu odpocząć od pracy, bo osoby, które w tym czasie musiałyby komuś coś tłumaczyć, siedzą sobie spokojnie w ławce niczym w czasach szkolnych i mogą troszeczkę złapać oddechu i być po tej drugiej stronie i po prostu czegoś się nauczyć albo troszeczkę się rozerwać. Na pewno na takich szkoleniach byliście, a jeśli jesteście z perspektywy pracodawcy, to wiecie, po co się takie coś organizuje i że w niektórych firmach ta kultura edukacji jest bardzo ważna. Oczywiście, czasem to jest odbębnione, bo jest na to budżet, trzeba co roku wydać na ileś takich różnych rzeczy, czasem są to szkolenia bardziej, czasem mniej przydatne, ale w niektórych firmach wręcz ta kultura rozwoju jest czymś bardzo, bardzo istotnym i spajającym tych pracowników. Ja się spotkałem z kilkoma takimi firmami, gdzie ludzie serio się cieszą, że takie spotkania mają.
że jest tutaj jakiś taki demokratyczny wybór, na czym nam najbardziej zależy, w którą stronę powinniśmy się rozwijać. Oczywiście im większa firma, tym to jest trudniejsze, no bo jak wjedzie nam świat korporacji, no to to już zaczynają się zupełnie inne procesy. W każdym razie pandemia zmieniła nieco formę, bo nagle dużo rzeczy, jak doskonale wiecie, da się już robić online i takie szkolenia są tego doskonałym przykładem. Firmy mocno otworzyły się na prelegentów, materiały są online na żywo, ale są też do obejrzenia później, więc też zmieniło się troszeczkę konsumowanie tych treści. Ja tu trochę przypominam sobie od razu ten model Netflixowy, jak to zawsze czekaliśmy na premierę danego serialu czy danego filmu, poniedziałek, godzina 20 czy coś takiego. Natomiast teraz premiera wyskakuje, możemy konsumować tę treść wtedy, kiedy nam zależy. Jak nam się bardzo spieszy, chcemy na żywo, no to lecimy na tę premierę, ale jak nie, to możemy to obejrzeć za tydzień w pociągu, kiedy tylko i wyłącznie będziemy mieć na to czas i nasza głowa będzie odpowiednio przygotowana do konsumpcji tej treści. I to też jest dosyć ciekawe na rynku szkoleń, bo część osób przychodzi na szkolenie właśnie dlatego, że jest na żywo, że jest w czasie pracy, że chcemy odpocząć od tej pracy, wyłączyć się i zacząć się zajmować czymś innym, a część obejrzy to dopiero później, właśnie po pracy, bo słyszało od znajomych, że było fajne i traktuje to czysto i wyłącznie edukacyjnie, nie tylko jako element swojej pracy. I do czego zmierzam w tym jakże przydługim wstępie? Tak się złożyło, że szkolenia związane z finansami, z takich tematów jak budżet domowy, podstawy finansów czy inwestowania, bezpieczeństwo finansowe, to był w ogóle hit w czasach pandemii, czy też polski system emerytalny. To wszystko są tematy, z którymi ja się zmagałem w ostatnich latach podczas takich online'owych spotkań. I przyznam szczerze, że spotkania miały na mnie jako blogera mocny wpływ, bo pokazały mi bardzo ciekawe spojrzenia z różnych branż, ludzi w różnym wieku i przypomniały też świat poza tą moją bańką. Ja jestem zawsze mocno zwracający uwagę na wszelkiego rodzaju bańki, w które regularnie wpadamy. Mówię o tych bańkach informacyjnych, w których się zamykamy i nagle po jakimś czasie uważamy, że tak wygląda świat, a nie, tak wygląda tylko i wyłącznie nasza bańka, więc pamiętajcie, że będąc osobami słuchającymi podcastów finansowych, szukającymi książek czy szkoleń, to jesteśmy w jakiejś swojej edukacyjnej bańce, takiej bańce ludzi, którzy dbają o swoje finanse i się tym wszystkim interesują. Większość ludzi w tej bańce nie ma. Spotkania z nimi są mega ciekawe, bo przypominają mi, jak dużym wyzwaniem też jest zainteresowanie ich tematem edukacji finansowej i w ogóle nakłonienie do nauki. Bo między edukacją finansową a tematem pieniędzy jest spora przepaść. Pieniądze to jest na przykład to, jak to inflacja jest winą tego i tego i tamtego polityka. Jak już ostatnio ustaliliśmy, inflacja jest winą Putina. To jest temat pieniędzy. Natomiast edukacja finansowa to jest zrozumienie, jak ten proces działa.
No ale jakby nie patrzeć, wszyscy potrzeby mamy dosyć podobne i to jest bardzo, bardzo ważne. Te same rzeczy nas męczą, te same rzeczy nas trapią, czasami inaczej na nie reagujemy i czasami do innych wniosków dochodzimy. Czego zatem nauczyłem się od tych wszystkich ludzi, których ja sam przeszkoliłem i chciałbym się tym bardzo z wami podzielić. Ja zanotowałem sobie takich 6 wniosków i one na pewno będą bardzo, bardzo pomocne w dalszej pracy, a kilka z nich utwierdziło mnie w przekonaniu, że to, co robię, to jest po prostu dobry kierunek. Po pierwsze, taka ciekawostka, prawie zawsze organizatorzy danego szkolenia są zaskoczeni frekwencją i zainteresowaniem dla tego tematu. Dlaczego? Bo finanse są zdaniem wielu diabelnie nudne, wręcz z marszu traktowane są jako coś, co pewnie nie zostanie docenione przez pracownika, albo w ogóle po co jeszcze męczyć tych ludzi szkoleniem o budżecie domowym. No a później ząg, bo ludzie potrzebują tej wiedzy i tej wiedzy wcale na bieżąco nie dostają. Zobaczcie, że już dzisiaj nie ma w telewizji programów ekonomicznych, coraz mniej jest audycji radiowych poświęconych finansom, kurczy nam się prasa, w ogóle ja sam osoba bardzo dużo czytająca, w zasadzie gazetę papierową mam głównie w pociągu i to już w kategorii nawet nie tyle czytanie, co rozrywka, rekreacja, że sam fakt, że mam papierową gazetę w dłoni, więc rynek prasy to jest jeszcze inna sprawa. I tak naprawdę ograniczamy się coraz bardziej do różnego rodzaju serwisów internetowych, a tam niestety rządzą clickbaity. I człowiek musi się 150 razy przeklikać, żeby dotrzeć do sensownej treści na końcu artykułu, a czasami nawet tej treści nie ma, bo to tylko była zajawka. Więc ogólnie wcale nie dostajemy tak dużo wiedzy finansowej, jakiej potrzebujemy, natomiast aktualny świat jest dosyć wymagający, więc raczej ja bym nie zakładał, że ludzie nie chcą nic wiedzieć o finansach, tylko po prostu forma, w której to dostają, jest taka sobie. W tych dosyć szalonych czasach, gdy najpierw stopy procentowe spadają do zera, później błyskawicznie rosną, my wychodzimy z pandemii, ale w sumie wchodzimy w świat wojny u sąsiadów, no temat finansów jest diabelnie ważny i nie da się ukryć, dotyczy każdego z nas. Więc prawie zawsze, jak pojawiałem się w jakiejś firmie, to zainteresowanie było większe niż przewidywano. Ludzie nie wychodzili z tego szkolenia, zostawali absolutnie do końca i bardzo często mieli więcej pytań niż byliśmy w stanie w ogóle na nie odpowiedzieć. Jeszcze dosyłałem jakieś pliki z odpowiedziami, żeby mniej więcej wszystkich zadowolić, nie zostawić jakiejś takiej luki. I nie miało tutaj absolutnie znaczenia, czy to była młoda firma pełna informatyków czy marketingowców, którzy dopiero co wchodzili w świat dorosłości finansowej, czy na przykład duża spółka Skarbu Państwa, gdzie powiedziano mi wprost, większość osób na szkoleniu będzie 50+, więc proszę też się skupić na potrzebach przyszłych emerytów. Jako ciekawostkę dodam, że finanse są prawie zawsze którymś już szkoleniem z kolei po takim pandemicznym zestawie. To też odkryłem, rozmawiając z przeróżnymi firmami. Człowiek trochę wypadł z tego, jak przez prawie 10 lat już nie miałem umowy o pracę, Lekarz czy ktoś od medycyny to jest oczywiście must have pandemiczny, jak dbać o zdrowie, jak dbać o odporność, to było. Bardzo często jest rehabilitant, ktoś od kręgosłupa, no bo wiadomo, jak pracować z domu, jak tam siedzieć odpowiednio przy biurku, jak zrobić swoje miejsce pracy. No, specjalistki od żywienia, dietetycy, jak zdrowo się odżywiać, no i oczywiście, jakkolwiek źle to brzmi, królowa pandemicznej traumy, czyli tłumy psychologów tłumaczących, jak sobie z tym w ogóle wszystkim poradzić. No bo umówmy się, że ostatnie 2, a już teraz prawie 3 lata to są wydarzenia, które gdzieś tam jakieś piętno na naszej psychice zostawią i sporo osób będzie się z tym borykało jeszcze długie, długie lata. I teraz jak ci wszyscy ludzie już przeszkolą tych wszystkich ludzi w firmach, to gdzieś tam później pada hasło, a co byśmy jeszcze tu wsadzili? No i ktoś gdzieś tam podnosi głos. Inflacja, stopy procentowe, wojna, pandemia, bitcoin, może w końcu byśmy kogoś zamówili od finansów. A nuż to kogoś zainteresuje. No i później zdziwienie po raz drugi, że finanse nas wszystkich interesują, dotyczą naszego życia codziennego. Ja nawet zaryzykuję, że moje porady dotyczące finansów mogą mieć większą skuteczność niż porady dietetyków czy rehabilitantów, bo sam wiem, jak nie jest łatwo super się odżywiać czy super prosto siedzieć przez cały dzień i robić odpowiednią gimnastykę kręgosłupa. Natomiast pieniądz akurat tutaj bardzo bliski naszemu życiu codziennemu. Drugi wniosek to już taka proza życia. Absolutnie wszyscy boją się inflacji i to nie od dzisiaj, a od właściwie początku pandemii. W jednym z ostatnich odcinków wspominałem swoją teorię, że dużo ludzi straci pieniądze w walce z inflacją, bo wskoczą w jakieś spekulacyjne czy inwestycyjne tematy o dużym ryzyku i to na tych inwestycjach stracą więcej pieniędzy niż straciliby, gdyby pieniądze leżały na obligacjach skarbowych albo lokacie i po prostu przegraliby o tych kilka procent z inflacją. Oczywiście nie od wczoraj tematem numer 1 jest inflacja, ale z mojego punktu widzenia ważne jest to, że inflacja przeraża dużo bardziej starsze osoby niż młodsze. Te młodsze naczytały się różnych rzeczy w internecie, ale te starsze przeżyły na sobie inflację dużo, dużo wyższą i wiedzą, co potrafi to zrobić z oszczędnościami. Tam jest masa jakichś traumatycznych historii pochowanych i o dziwo dużo więcej pytań dostawałem zawsze o złoto niż o jakiekolwiek nowe wynalazki. Jasne, gdzieś tam się zawsze pojawiają kryptowaluty czy jakieś udziwnione startupowe, może jakieś ETF-y na spółki młode, technologiczne i tak dalej, ale zdecydowanie w narodzie nadal jest zamiłowanie do złota jako tego nośnika wartości, które przyda się w czasie wojny, przyda się w czasie inflacji, no nie wiem czemu, ale przyda się w czasie pandemii i generalnie uratuje sprawę. No wiecie, że ja nie jestem wielkim fanem złota i ono ma specyficzne role w portfelu, Nawet ostatnio z takim przedstawicielem firmy sprzedającej złoto rozmawiałem i też padło tam zdanie, że my sami próbujemy klientów edukować, że złoto ma określone miejsce w portfelu, określoną rolę w portfelu, no ale klienci jak zobaczyli, że obok jest wojna, to stwierdzili, że większość portfela musi być w złocie, no bo wiadomo, jak wojna to złoto tylko i wyłącznie. Nie jest łatwo zmienić coś, co gdzieś w głowach naszych siedzi od właściwie już pokoleń. I często jest też spory ząg na tych szkoleniach, jak tłumaczę, że część wzrostu cen złota wynika z tego, że liczymy tutaj w dolarach i to, co normalnie nazywamy ryzykiem walutowym, tutaj jest akurat na korzyść posiadacza tego złota, no bo nawet nie tyle co dolar się umacnia, a złoto się osłabia. No i później ten wynik jest piękny i większość ludzi powtarza, że to złoto dało zarobić, a po drodze to dolar i złoto dały zarobić. I tutaj a propos inflacji mam do Was wielką, wielką prośbę, do wszystkich słuchaczy, widzów, jeśli wasi rodzice, właśnie nieco starsze pokolenia, zaczną panikować i szukać na siłę inwestycji, byle tylko uniknąć inflacji, to czuwajcie tam nad bezpieczeństwem tych inwestycji, bo tu w formie audio ciężko pokazać cudzysłów, jak mówię o inwestycje, ale oczywiście czas wysokiej inflacji, realnie ujemnych albo bardzo niskich stóp procentowych, to jest doskonały czas dla oszustów i wcale nie trzeba sprzedawać nam produktu z gwarancją 50 czy 100% zysku, bo w takim czasie no, na pewno znacie osoby, które za kilkanaście procent teraz wzięłyby część oszczędności życia i pobiegły wpłacać do firmy, nawet jeśli wyglądałaby ona jak Amber Gold, tylko nie kojarzyła się ze złotem, tylko z czymś innym. I wielka, wielka prośba, uważajcie, bo strach, podobnie jak chciwość, to są takie katalizatory bardzo złych decyzji i trzeba na to uważać, a trochę nasza w tym głowa, żeby uważać też na starsze pokolenia, które na przykład nie rozpoznają oszustw internetowych, które gdzieś tam dla nas młodszych też na starsze pokolenia. Jak już poruszyliśmy ten temat, że są starsi, są młodsi, różni ludzie różnie reagują na różne rzeczy, no to każde pokolenie ma swoje problemy i na swój sposób musi sobie z tym poradzić. Już mówię, do czego zmierzam, ale najpierw zacytuję strefę inwestorów, taki szybki tekścik po kolejnej podwyżce stóp procentowych. Jeszcze w sierpniu 2021 roku rata kredytu hipotecznego o wartości 300 tysięcy złotych zaciągniętego na 20 lat wynosiła około 1553 zł. Dzisiaj rata dla takiego samego kredytu to 2353 zł. W zaledwie 7 miesięcy rata kredytu wzrosła tu o 51%. Okej, wiemy wszyscy, jak działają stopy procentowe. Skąd zatem taki szok? Ponieważ część z nas wie to tylko z teorii. Zobaczcie, że mieliśmy 9 lat obniżania stóp procentowych albo rekordowo niskich poziomów. 9 lat to jest kawał czasu. Już tak obrazowo mówiąc, ktoś, kto kończył liceum i zaczynał to swoje dorosłe finansowe życie przy pierwszej obniżce stóp procentowych rozpoczynającej ten cykl, dzisiaj ma lat 28 i być może już kredyt, i być może już założył rodzinę. Całe życie dorosłe takiej osoby to są rosnące ceny nieruchomości i spadające tym samym raty kredytów w Polsce.
A teraz terapia wręcz szokowa, no bo to tempo podwyżek można powiedzieć, że jest bardziej szokujące niż sama skala. No bo przecież kiedyś stopy były dużo wyższe, patrzymy na te wykresy, no i jakoś ludzie wtedy żyli, a dużo mniej zarabiali. To jak żyjemy, jak dorastamy, to nasze środowisko determinuje wiele rzeczy, jak rozumiemy świat. Jeśli Amerykanie od dekady mają hossę na rynku akcji, to dla wielu młodych Amerykanów bessa byłaby również dużym szokiem. Dla nas dużym szokiem są aktualnie rosnące stopy procentowe. Ja lubiłem czytać takie opracowania, to akurat chyba nie był Morgan Housel, ale się powoływał na takie duże badanie, pokazujące, że konkretne pokolenia amerykańskich inwestorów miały taki bias na konkretne instrumenty, bo w czasie swojej młodości na nich mogły dużo zarobić. No być może my będziemy mieć, mówię tu o konkretnie tym moim przedziale wiekowym, z tyłu głowy, że ten nasz polski game dev był przez wiele lat takim cudownym dzieckiem polskiej giełdy, teraz nagle coś się popsuło, no i jesteśmy w szoku, no bo jakbyśmy spojrzeli na ostatnie lata, no to faktycznie to była jedna taka branża, w której zawsze coś się działo, zawsze były debiuty, był globalny lider, a w zasadzie kilka spółek bardziej znanych, zawsze gdzieś tam można było zarobić i wokół tego działo się sporo. Natomiast teraz nawet jak są dobre informacje, to sentyment jest bardzo, bardzo negatywny. No i ten szok faktycznie jest, bo się do tego przyzwyczailiśmy. I zobaczcie w drugą stronę, starsze pokolenia, 40-50-latków, oni też muszą skonfrontować swoje poglądy z tym, co dzisiaj wyprawia rynek. Nigdy tak szybko się nie rozwijaliśmy, technologicznie zmienia się system pracy i tak dalej, a przy okazji jeszcze jesteśmy w środowisku taniego pieniądza od lat. Zobaczcie, ile jest spółek giełdowych, które nic nie zarabiają, ale mają astronomiczne wyceny. Są kryptowaluty, którymi nic nie da się kupić, nic z nimi nie da się zrobić, ale każdy chce je mieć. Jest ciągła rotacja młodych pracowników, która jest w zasadzie standardem, podczas gdy dla starszego pracownika to właśnie ta stabilizacja, ta możliwość pracy przez długie, długie lata w jednym miejscu była bardzo ważna, bo tak wtedy to działało. Każde pokolenie przeżywa swoje różne rzeczy i musi przepracować akceptację zmian, bo są dwa różne światy i czasami się nie rozumieją, ale przeżywają jedni i drudzy mocne starcia z rynkiem i zmieniającą się rzeczywistością. I takie szkolenia też mi przypominają, że po drugiej stronie są ludzie o przeróżnych doświadczeniach i w różnym wieku. Ja czasami tego nie widzę, czy na blogu, czy w podcaście. Też widzę te tabelki, ile mniej więcej macie lat, w jakich tam jesteście przedziałach i tak dalej. No ale takie spotkania z reguły na żywo trochę przypominają o tym, że mamy te same problemy, ale inny poziom akceptacji tych wszystkich zmian i zupełnie inaczej musimy do tych wyzwań podejść. Czwarty wniosek, powtarzający się od dawien dawna, nasza ogólnopolska niechęć do systemu emerytalnego. Tu jest bez zmian. Każda dyskusja o systemie emerytalnym pokazuje potwierdzony od lat fakt, że nie przemawiają do nas finanse, matematyka, jakiekolwiek prawne zapewnienia. Nie ufamy i koniec. To, jak przez lata politycy zrujnowali zaufanie, procentuje dzisiaj tym, że masa ludzi nie chce korzystać z żadnych form oszczędzania emerytalnego. I tu mówię o ppk, ale też PPE, czy IKE, czy IKZE.
I sam jestem bardzo ciekaw, jak bardzo lekceważone będzie OIPE, chociaż będzie na szczeblu unijnym. Po PPK widać to najlepiej, bo chociaż można się tutaj czepić oczywiście o ogromnej alokacji inwestycji w Polsce, szczególnie dzisiaj widząc, że Polska jest dosyć ryzykownym regionem z perspektywy szerszego rynku, no to jednak matematycznie dopłata od pracodawcy sprawia, że jesteśmy na ogromnym plusie, nawet jeśli te inwestycje wyjdą na zero lub będą stratne. Jeśli ja płacę 500 zł miesięcznie i pracodawca dopłaca mi 500, to niezależnie od tego, w co zainwestowane zostaną pieniądze, to ta dopłata pracodawcy czysto matematycznie robi mi jako pracownikowi już na starcie kosmiczny wynik. I mimo wszystko to nie ma znaczenia, bo jeśli mamy brak zaufania, to ja i tak słyszę na wszystkich takich spotkaniach, okej, teraz jest 100%, ale przyjdą politycy i zabiorą wszystko, i moje, i tego pracodawcy. Więc my tu sobie w sieci możemy robić memy o PPK czy OFE, ale to jest dosyć poważna sprawa, bo pokazuje, że po ostatnich latach za nic sobie mamy jakiekolwiek prawne gwarancje i nie mamy zaufania do własnego państwa. No już nie muszę tutaj dodawać wielu ekscesów pandemicznych, gdzie po prostu prawo było obchodzone, gdzie prawo było tak źle pisane, że nie trzeba było być prawnikiem, żeby widzieć, że to jest po prostu źle zrobione i trudno się dziwić, że później jest dużo niższy szacunek do jakichkolwiek instytucji czy do czegoś, co wychodzi spod pióra urzędników, jeśli to jest po prostu niezgodne z prawem i wszyscy nas do tego przyzwyczaili. Tu oczywiście nie ma co wróżyć, gdzie ten brak zaufania do państwa, do prawa i tak dalej, do jakichkolwiek gwarancji nas zaprowadzi. Na ten moment na pewno bardzo istotne jest to, że nasz system emerytalny to jest taka tykająca bomba. Jak w tym filmie z Leonardo DiCaprio, nie patrz w górę. Jak ktoś mówi o emeryturach, no to żebym nie używał tego słowa, najlepiej emerytury i zajmijmy się jakimś innym problemem. Tak to na ten moment wygląda i wszystkie szkolenia mi to raczej potwierdzają. Piąta sprawa to jest to, co oczywiście słyszymy, to co ma na nas ogromny wpływ. Wszyscy jesteśmy w pułapce szumu informacyjnego i łapiemy się na tym, że nie mając żadnej strategii czy koncepcji na swoje pieniądze, czy nawet nie oszczędzając po prostu tak standardowo budżet domowy, konto oszczędnościowe i tak dalej, jesteśmy podatni oczywiście na każdy strumień informacji, który do nas płynie. No a ten jest dosyć szalony. Bessa, pandemia, ale jednak hossa, ale dalej pandemia, bezrobocie, ale w sumie to nie bezrobocie, bo inflacja, ale jak inflacja to hossa, ale jednak niekoniecznie, no bo wojna. No i tak w kółko. Osoba, która nie jest z tym na bieżąco, może mieć poważny problem ze zrozumieniem współczesnej rzeczywistości, szczególnie kiedy przyłoży sobie do tego różne wykresy i zjawiska ekonomiczne, których dawno już nie było. Co chwilę czytam, że coś jest pierwszy raz od 20, 40, 50 lat. To jest dosyć trudne do zrozumienia nawet dla ludzi, którzy się parają na co dzień inwestycjami. Rynek bez jakiejkolwiek strategii i koncepcji po prostu jest diabelnie trudny, bo zaczynamy oglądać wszystko jak leci i zaczynamy szukać tych naszych przemyśleń na własną rękę.
I później słyszę pytanie na tych szkoleniach, które nawiązują do popularnych YouTube'owych treści. I czasem nawet pamiętam, z których filmów, albo z których debat, albo z których profili to pochodzi. Ostatnio na przykład miałem pretensje, że nieruchomości nie spadły, bo mieliśmy ich nie kupować, no bo już jest bańka i od chyba 5 czy 6 lat, no przecież come on, no nieruchomości muszą spadać, bo coś tam, bo coś tam, bo coś tam. A później ja dodaję 2, 3 inne argumenty, o, to tego nie mówili. No rynek jest dosyć skomplikowany, tak samo jak słyszę, że Tesla miała spadać i całe fangi, te amerykańskie technologiczne spółki, przecież mówili na YouTubie, że to bańka spekulacyjna i w Amerykę nie powinno się inwestować. A ja tu mówię, że warto mieć globalną lokację pieniędzy, że rynek amerykański jest ważny, że jest wielki, że S&P obowiązkowo w portfelu gdzieś tam trzeba posiadać. Ostatnio najbardziej mnie rozbroiło, dostałem pytanie, czy nadchodzi czas biedy. Przypomniały mi się miniaturki YouTube'owe z tym tekstem, bo YouTube też oczywiście podrzuca mi chętnie treści, których absolutnie nie chcę oglądać, no i tamta nasza polska nadchodząca bieda się pojawiała. Ja to musiałem trochę rozczarować, bo wspomniałem, że generalnie polska gospodarka radzi sobie świetnie, więc jak już zacznie sobie radzić gorzej, to pomiędzy spadkiem tempa rozwoju a skrajną biedą jest jeszcze ogromna przepaść i wiem, że słowo bieda super się klika i w ogóle wszystkie te ekstremalnie skrajne scenariusze się super klikają, ale myślę, że nie, no skrajna bieda tak z dnia na dzień to nam raczej nie grozi. Świat jak najbardziej zmienia się w szalonym tempie, ale nie ma co się aż tak spinać, bo social media i te wszystkie bańki, w które wpadamy, zakrzywiają nam pewien obraz świata. Pamiętajcie, że jeśli oglądacie treści, w których są same kryzysowe prognozy, to w pewnym momencie przestaniecie widzieć jakiekolwiek inne i będziecie żyć w ciągłym strachu, że zaraz będzie kryzys i można z tego w ogóle nie wyjść latami, pomimo tego, że gospodarka się rozwija, że jest hossa, że nieruchomości rosną i jest jakaś grupa ludzi, która od wielu, wielu lat czeka na kryzys, bo ona jest święcie przekonana, że on już jest, tylko jest ukrywany. I to w dużej mierze dzieje się właśnie przez bańki informacyjne, a my możemy w ciągłym strachu żyć latami i to ma na nas ogromny negatywny wpływ. A szósta rzecz, która mi się przypomniała, to jest trudna lekcja odpowiedzialności. Ja już od lat o tym mówię, ale na szkoleniach też to pięknie wychodzi, no bo większość historii, które ja widziałem czy słyszałem, zawsze mają jakiegoś bohatera, który jest winny. To jest szwagier, to jest sąsiadka, to jest premier albo były premier, albo premier sprzed wielu, wielu lat, sami wiecie, jak to u nas jest. Pracownik banku bardzo często jest winny. Generalnie każdy jest winny naszych złych decyzji finansowych, tylko nie my sami. I ja wiem, że to jest często naturalne, że my bardzo nie lubimy przyznawać się do błędów, szczególnie kiedy te są jakoś faktycznie łatwe do uniknięcia, ale to też jest coś, z czym warto pracować, bo będziemy sobie robić tę krzywdę w kółko. Może słyszeliście o Polaku, który 3 razy utopił pieniądze w piramidach finansowych. Już pomijam fakt, że miał tytuł profesora, bo to takie duże uproszczenie z tą edukacją wyższą rozwiązującą wszystkie problemy, ale nieważne. Mnie najbardziej urzekła reakcja tego profesora, Na koniec tej historii. 3 dramatycznie złe decyzje życiowe. I co? I napisał do ministra sprawiedliwości prośbę o interwencję, bo go państwo oszukało. No państwo pozwoliło tym firmom działać, więc generalnie to nie jest jego wina, że zrobił ten błąd 3 razy. To wina państwa. I już. Rozumiecie problem? To, że nie oszczędzamy pieniędzy, to wina banków, bo dają mało na lokatach, więc wszystkie moje pieniądze wydam do zera na koniec miesiąca, nic mi nie zostanie, no przecież i tak to jest wina banku. No możemy tak w nieskończoność. I ja rozumiem, że wzięcie odpowiedzialności za swoje decyzje, szczególnie w temacie finansów, gdy nie znamy się jakoś super na tym, nikt nas tego wcześniej nie nauczył i tak dalej, no jest diabelnie trudno, obarczone dużym ryzykiem i tak dalej, no ale podejście przerzucania jak gorącego ziemniaka odpowiedzialności i tak nas daleko nie zaprowadzi. Ja to zawsze odczuwałem w drugą stronę, dostając niejednokrotnie przeróżne maile, na przykład kupiłem coś, widziałem twój film i nawet jeśli ten mail jest taki bardzo neutralny, to i tak czasem czuję ten podtekst, no wiesz, to ty mówiłeś, że to jest fajny ETF albo fajna spółka. No i zawsze oczywiście jak coś dało zarobić, to jest super. Jak coś nie dało zarobić, to jest poważny problem. I odpowiedzialność się znowu przesuwa mocniej na tego, kto pierwszy powiedział, że to się wydaje fajna inwestycja. Niestety tak mamy i niezależnie od tego, co obejrzymy, czy co przeczytamy, czy kogo posłuchamy, no odpowiedzialność na koniec jest zawsze po naszej stronie. I tak już troszeczkę słowem podsumowania, dobrze jest wyjść ze swojej bańki i spróbować zorientować się, jak to wygląda gdzie indziej, jak to wygląda w ogóle w szerokim społeczeństwie. Wykłady, szkolenia, warsztaty dla tych wszystkich ludzi, których serdecznie pozdrawiam, to była super sprawa. Ja też się bardzo dużo nauczyłem, wyszedłem troszeczkę ze swojej bańki, popracowałem z ludźmi w różnym wieku, z różnym doświadczeniem i to na pewno dużo mi dało i o tym był właściwie cały ten odcinek, więc co tu dużo mówić, to nie tylko i wyłącznie o kwoty na fakturach chodzi, ja tu też bardzo doceniam ten walor edukacyjny, bo sam się staram rozwijać w tej pracy jak najmocniej, więc serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy być może są z tym podcastem i kanałem właśnie dzięki tym spotkaniom, gdzieś się słyszeliśmy w jakiejś firmie. Oczywiście przez umowy, NDA i tak dalej nie będę mógł nikogo pozdrowić z nazwy, no ale to nie ma znaczenia, bo liczą się ludzie, a nie marki. Gdyby kogoś naszła wena zaprosić mnie do firmy na tego typu spotkanie po tym <laughs> nagraniu, to mail jest oczywiście ten sam, tam kontakt@doradca.tv. Staram się jak mogę odpisywać, chociaż od dobrych 2 lat mam zaległości. Ciągle znajduję nowe maile, na które zapomniałem odpowiedzieć albo które wiszą w wersjach roboczych, więc najmocniej przepraszam za te opóźnienia. Ale na koniec do słuchaczy, sami wiecie, jak wiele rzeczy można się nauczyć w sieci czy w książkach, a inwestycja w postaci swojego czasu, który oddajecie na tego typu szkolenie, lekturę i tak dalej, też jest dosyć istotna, bo czasu już nam absolutnie nikt nie odda, tak jak mógłby chociaż oddać pieniądze, więc warto jest wyciągać z tego jak najwięcej dla siebie. Warto doceniać tych pracodawców, którzy również duży wkład w edukację jak najbardziej mają i korzystać z tego jak tylko się da. Jako osoba z własną firmą od prawie 10 lat wydająca sporo pieniędzy na różnego rodzaju szkolenia, książki i tak dalej, z takim wzruszeniem wręcz wspominam te czasy, kiedy ktoś mi jeszcze płacił za to, że szedłem na jakieś szkolenie które zostało właśnie przez pracodawcę opłacone. Piękne to były czasy i cieszę się, że dosyć mocno z tego korzystałem, jak to tylko tego było możliwe, bo to był fajny czas właśnie na rozwój. No a w dzisiejszym zmieniającym się dynamicznie świecie myślę, że wszyscy doskonale zgodzimy się z tym, że jedyna pewna rzecz to jest właśnie zmiana i musimy nadążać z tą edukacją, bo nie wiem nawet, czy za 10 lat będziemy się słyszeć w podcaście, czy na przykład będziemy się widzieć przez jakiś hologram. A ja będę musiał <laughs> nadążyć, żeby ten hologram wam nagrać, a wy, żeby przystosować się do tej komunikacji. I tak to już po prostu działa. Jedyna pewna rzecz to zmiana, a po naszej stronie jest chęć edukacji i dostosowania się do tego wszystkiego. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga DoradcaTV i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako DoradcaTV i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast@niczadarmo.pl. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.